Od poniedziałku do czwartku zapraszamy wszystkich od godziny dziesiątej do szesnastej przy ulicy Francuskiej siedemdziesiąt w Katowicach na jedenastym piętrze. No, myślę, że moja osoba podkreśla to, że nasze biuro jest w pełni dostępne dla osób niepełnosprawnych ruchowo. Kilkanaście lat mojej pracy w parlamencie przynosi mi różne doświadczenia spraw, z którymi ludzie przychodzą do posła, do senatora. Chciałbym wspierać wszystkich na pewno poradą taką obywatelską, bo jej zawsze potrzeba, ona zawsze pomaga najbardziej. Czasem wystarczy napisać porządnie wniosek, podanie, to na pewno będzie można tutaj zrobić. Ale chcę także, chociażby jako przewodniczący Komisji do Spraw Praworządności i Petycji, wspierać tych obywateli, którzy chcą dobrze przygotować swoją petycję. Petycję, czyli sformułowany odpowiednio wniosek legislacyjny. Wniosek, który dotyczy zmiany, konkretnej zmiany w prawie, bo często to prawo nie nadąża za rzeczywistością. Jestem senatorem wybranym przez Katowiczan, bo miasto Katowice jest moim okręgiem wyborczym, ale zapraszam wszystkich.